Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy film z moją kuzynką Amelką.
Heja!
Dobra, dra, gramy y, w Brawla.
Tak.
Y, nie Nulsa oczywiście. I y, gramy tryb Duo Showdown.
Duo Showdown. Ja gram tu nie należę, bo on jest fajny.
A ja, y, ja gram. Ja nim gram, bo ja lepszy. Aha, Bambik. Bambik nie ma na ósmej mocy, Bambik. Trzeba nim pograć trochę, widzowie. Ona gra Mendą. To moja Menda mała. O, szkoda. Super ja tak lu...
A jeśli chcecie być w naszym klubie, to zostawcie łapkę w górę.
No właśnie, no to może dołączycie. Może.
Właśnie. Może jeszcze musimy pokombinować, i, ale musicie zostawić łapkę w górę.
Ale trzeba mieć sześć tysięcy pucharków, żeby dołączyć.
No. I trzeba po prostu zostawić tą łapkę w górę i subika.
No trzeba, trzeba, trzeba i napisać. I trzeba, na, i, i trzeba napisać kom- w komentarzu nick, jaki to będzie.
W komentarzu nick. I napiszcie e, pod nickiem swoim jeszcze napisz e, pozdraw, a, a przypniemy wam łapkę.
Serduszko.
Serduszko, znaczy. <clears throat> Musicie zrobić te próby.
I może też, i może ten komentarz też przypniemy.
No właśnie. Zobaczymy, co się da zrobić. A jeśli zostawicie jeszcze pod komentarzem, napiszecie nick, na, napiszecie jeszcze Franek, jesteś moim fanem, to dostaniecie w nagrodę jakąś łapkę da.
Łapkę i suba.
Tylko musicie napisać to. Na razie widzowie nagrywamy, a oni widzą, jak ty grasz.
Mhm.
Wygraliśmy widzowie, więc się cieszymy.
Wygraliśmy giereczkę.
Niech, niech osoby napiszą, którym skinkiem mamy grać.
A te, a może, a może za niedługo kupimy karnet.
Tak. I jeśli ktoś chce zostać, zosta, z, zostać.
A i będą takie live'y, to model może będzie nawet.
Ej, czekaj, mogę coś na chwilę? Jeśli chcecie zostać, jeśli chcecie zosta, zostać taką emotkę, to musicie zostawić subika drugiego.
No takie emotki to akurat trzeba pod filmem twórców. Trzeba zostawić suba i obejrzeć cały film do końca.
No właśnie.
Musicie zrobić te zadania.
A jak zasubskrybujecie, no to pomożecie mi bardzo, ale to bardzo do, dostać się do Supercell Creatora i będę mógł dla was rozdawać sk- skinki, więc to jest dla mnie ogromny cel. Więc y, pomóżcie mi, widzowie, a ja z wami się żegnam. Na razie.